Tarwizja.pl. Pozdrawiam gorąco, Grzegorz Markowski. Kochaj mnie nieprzytomnie. Za nam cel. A za kilka lat mierzył stóp cały świat. Wszystkiego w bród. Patrzę sobie w lusterko, dzisiaj się goliłem, to tak pomyślałem sobie, że już w zasadzie powinienem o tym myśleć, no. Nie wiem, no wzorce są fajne, bo Stonesi grają i grają i grają <laughs> i grają. I ten już skończył lat 70 i mają zamiar grać, w związku z czym nie wiem, nie sądzę, żebyśmy byli aż tak długowieczni w sensie aktywności muzycznej. W pewnym momencie czuję się wypalenie. I chciałbym być zawsze uczciwy wobec muzyki, wobec widzów. A tego nie umiem tego określić, ale to już pewnie nie tak długo. Ja tak pomyślałem sobie, dlatego że płyta to jest ogromny wysiłek artystyczny, logistyczny, finansowy. No i okazuje się, że no bierze górę czynnik ekonomiczny, no bo nie wiem, przy 10 tysiącach płyta się jakoś tam zeruje. Pracy nad nią jest no, około roku. W związku z czym 5 facetów przez rok naprawdę wymyśla 12 piosenek. Potem pisze teksty, na końcu sprzedaje się jej 2,5 tysiąca. Nikt nie chce jej grać w radio <laughs> i to tak często bywa. W związku z czym nie ma nawet takiej motywacji, takiego parcia na to, żeby to robić częściej niż raz na 3 lata. I sądzę, że to będzie pewnego rodzaju zamknięcie. Nie robiliśmy jeszcze płyty akustycznej. To, co się stało już faktem ileś lat temu przez wszystkich. Także jeszcze parę pomysłów jest, ale nowe piosenki to jest naprawdę męka Tantala, rok pracy z nie wiadomo jakim efektem w mediach potem. Mówią, a to już zespół stary, niemodny, razy mają z 720 lat, już nie będziemy ich puszczać.
Na ulicy miłość hula wiatr, wśród rozbitych szyb.
I pytają mi, czy zetnę? Nie, nie zetnę.
Na stole to gubię dziecko strach, toczą z nimi wojnę.
Już czym jest masa klubów, masa kapel, sporo festiwali gdzieś tam się dzieje i to się sporo dzieje w muzyce w Polsce, tylko że no, radia się rządzą tym, czym się rządzą i w telewizji nie ma kanału muzycznego, który by gdzieś tam pomagał młodym. W związku z czym z tym jest trudniej.
Ja nigdy nic nie narzucałem, tylko się bałem, że realizacja takiego pomysłu jest bardzo trudna w wypadku jeszcze kobiety, których żywot artystek jest krótszy niż mężczyzn. Ale zawsze się cieszę, jak ona jest szczęśliwa. W związku z czym cokolwiek nie będzie robić, to będę jej sekundował, trzymał kciuki, żeby tylko czuła się ze sobą i ze światem dobrze. Gramy coś nowego, bo gdybyśmy grali stare, to byśmy byli, oprócz tego, że jesteśmy starym zespołem i brzydkim zespołem, to byśmy byli takim zespołem zmurszałym. W związku z czym musimy proponować nowe, bo w tym siła, w tym młodość.
Ale autobiografię zna coraz to młodsze pokolenie. To jednak jest.
Aha, to proszę, jak się zaczyna autobiografia?
Miałem 10.
<laughs> No bardzo ładnie. Tarwizja.pl. Pozdrawiam gorąco, Grzegorz Markowski. Kochaj mnie nieprzytomnie.